Witam serdecznie Odyn z tej strony. Moi drodzy, jestem w miejscowości w zasadzie koło Kroczyc i nie wiem, co robię z swoim życiem, ale przede mną idzie pewien pan i ja podążam za nim, a jak się to rozwinie, zobaczymy. Idę za tym wielkoludem, który idzie tam z przodu i zobaczymy, co przyniesie ten dzień, bo sam jestem ciekawy. Pole ładne, ale kopania dziś chyba nie będzie. Na 100% nie będzie, bo wykrywaczy nie mamy. Ale ładnie. Teraz będziecie mieli widok z mojego czoła i muszę dogonić sapera i się spytać go, o co tutaj chodzi. Stanęło bydle.
Siema.
Saper, powiedz mi, co my tu robimy? Idziemy, idziemy.
Zimno, nie?
Nie, nie ma zimna. Jak już człowiek się tak pod górkę za tobą...
Ale jest grudzień.
Jest grudzień, połowa.
Jest właściwie prawie połowa grudnia. Idziemy się przejść po lesie, poszukać jaskiń, a idziemy też zobaczyć miejsca, w których no, były, znaczy miały miejsce niezłe odkrycia 20 lat temu.
Ale o tym to będzie na jego kanale i ja wam dam znać o tym odcinku, bo też idzie tam nakręcić parę.
Jaskinie, skarby, szkielety.
O kurde. To idę za tobą. Teraz mam... Słuchaj, teraz mam cel w tym łażeniu po tym dziadostwie. <laughs>
To jest piękny rumorz leśny.
Idziemy bardzo, już widać jakieś skały. A pod skałami jaskinie. Ciach, ciach. Czemu tu stanąłeś?
No właśnie. <clears throat> Na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej w różnych miejscach znajdowało się, chodząc z wykrywaczami, różnego rodzaju metalowe przedmioty. Często to były jakieś takie, wiesz, niepozorne nożyki, jakieś takie żelazne przedmioty. Nie, nigdy, nigdy, nigdy na to nie zwracał uwagi, że to mogą być groby. I tak też było w tym wypadku. Tutaj 20 lat temu znajomy trafił, tu był kawałek fibuli, była klamerka. Myśmy długo myśleli, że ta klamerka jest z brązu. Ona była spalona
Z tą ogniową.
z patyną ogniową, wyglądała, jakby była z metalu kolorowego. I coś tam jeszcze, jakiś taki fragment czegoś z paska pamiętam. Mam zdjęcie, to możemy wkleić.
O, super.
I to było znalezione. Jak każde takie znaleziska gdzieś to, wiesz, trafiało w szuflady, ludzie to potem gdzieś, wiesz, wyrzucali, bo to nie było jakby znaczące dla znalazcy. Przejąłem to od kolegi <clears throat> i po długim czasie, jak doszło tutaj do tych wielkich badań archeologicznych, mówiłem, że gdzieś tu takie jest miejsce, w którym to było znalezione. I też pamiętałem, że do jednego, jeden element, jak jeszcze pamiętałem to miejsce, jeden z tych metalowych elementów wsadziłem do worka i go zakopałem. Wiedziałem, że to jest w woreczku i to będzie w tym miejscu Na tym zboczu. I szukaliśmy tego bardzo długo i udało mi się ten worek znaleźć. <clears throat> I archeolodzy wokół tego worka, czyli dokładnie tutaj, zrobili badania wykopaliskowe. I co się okazało? Tu były groby ciałopalne, grób albo groby ciałopalne, było dużo kości, był piękny grzebień kościany. No kości to co najmniej była cała garść takich spalonych. Przedmiotów metalowych już nie było, było trochę ceramiki potrzaskanej. No także się okazało, że to wszystko groby, nie? W tak niepozornym miejscu.
Złazimy już chyba do feralnego miejsca. Miejsca, w którym się wydarzyło bardzo dużo. Ale czy my tam zejdziemy? Jaka jaskinia. A się drzewo obaliło. Co to się stanęło?
Się jaskinia zawaliła.
<laughs>
No ciekawe, czy komuś się na łeb zawaliła, czy się zawaliła, bo się zawaliła. Znaczy ta jaskinia idzie w tą stronę i idzie w lewo. No i tu pewno była część jaskini, która runęła, nie? Nie wiadomo, czy pod tym rumowiskiem, może jeszcze jak badania będą kontynuowane, będzie się znajdowała jakaś część. No idziemy na dół.
Zakaz prowadzenia prac ziemnych w jaskini.
Albo przejdziemy sobie z tamtej strony. Ale...
Zobaczcie, hałdy po badaniach archeologicznych.
Znaczy wiesz, co jest fajne w tych hałdach, jak znaczy wszystkich w okolicach jaskiń jurajskich, że jak się przyjrzysz, to jest bardzo dużo kryształu, widzisz?
Co?
No to ogólnie szpat wydobywano, nie?
To?
No tak, ale to takie, wiesz, większe kawały, nie?
To?
Patrz.
Zaraz wam pokażę z bliska. No jest kryształ, faktycznie.
O, patrz, nawet krzemienia znalazłem. Kawałek odłupka jakiegoś.
Zobaczcie. A tu co masz?
Krzemień. Jakiś kawałek odłupka.
Czekaj, bo nie umiem wyostrzyć.
Tu mam kła. Patrz.
Kła masz?
Jakiegoś potwora jaskiniowego.
Fajny kieł.
No.
To jest chyba szczura.
To jest... No ja bym powiedział, że to jest dinozaurka.
<laughs> Dinozaur. A tu krzemyczek ja.
I ten kryształek.
No i tutaj patrz, tu masz kryształków jest dużo.
Kryształków jest dużo. Ciekawe, co znajdziemy poza tymi rzeczami. Oczywiście ta ziemia była, wiesz, sitowana, no ale oko ludzkie umknie tam mu coś i jak się przyjrzysz tej ziemi, to ona ma plamy, nie?
No pewnie, że to. No ta.
Tu jest czarna plama.
No tak jakby z grobu, nie?
Nie, no z warstw tych, nie? Jaskini polegały na jakby takich dwufazowych badań. Pierwsza, to tam ci pokażę, to były badania jakby powierzchni,
No. A to co to?
czyli tych takich, wiesz, do paru tysięcy lat wstecz, a potem były badania bardzo głębinowe w cudzysłowie tej jaskini i szukano już śladów człowieka prehistorycznego.
Aha.
No i tam też wydobywano wtedy elementy, no taki kryształ.
No fajny.
Wydobywano elementy Zwierząt takich jak niedźwiedzie jaskiniowe, kawał kości chyba mamuta, czy tam jakiegoś innego stwora.
Prehistorycznego zwierza. Dobra, idziemy, wchodzimy. A tutaj jakieś maty.
Widzisz, tu znowu czarna ziemia jest, nie? To z tych badań takich powierzchniowych bardziej, nie? Ale to już jest trochę pomieszane, chociaż te warstwy były tutaj, no bo to jeszcze tutaj będzie kontynuowane prawdopodobnie. Ale najciekawsze jest to, że gdzieś tutaj w tym miejscu, tu już był taki spadek 6-7 metrowy.
No.
Ty patrz, widzisz tą hałdę? Kamieni?
No.
To w większości dziewczyny wyciągały z jaskini. I to usypały tą górkę przez 5 lat.
No to...
No.
No i można powiedzieć, że badania archeologiczne również zmieniają no i krajobraz, no i to jest taka przykre takie.
Krajobraz. Ale oczywiście. Znaczy no wiesz, no, jest dużo miejsc wykopalisk archeologicznych, które na przykład w latach 70., 80.
<laughs> O, fajnie.
były badane i do dzisiaj to są potężne wykopy niezasypane, nie?
No tak. Patrzymy, co w środku, ludzie. O kurka wodna. Retrospekcja sapera. Masz latarkę?
No.
O, ale latarka? Panie, jak tu świeci?
No, ten kamień jak tu był, tak jest. On jest... O, patrz, paliczek jakiegoś niedźwiedzia jaskiniowego.
Czekaj, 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 muszę latarkę walnąć.
Zobacz.
Co jest?
Paliczek jakiegoś niedźwiedzia jaskiniowego. To jest pewno gdzieś tu z jakichś... Patrz ile tych...
Ole kryształów fajne. Nagram wam to, bo fajnie to wygląda. A tu sobie ludzie przychodzą i sobie robią rendezvous, nie?
Aha.
<laughs> Są tu jakieś te...
20 lat temu ta jaskinia <clears throat> wyglądała zupełnie inaczej. Jak się wchodziło do niej, to trzeba było być... Ona była gdzieś tak dotąd była ziemi.
Ziemi tyle było, nie?
No, tyle. A tutaj tej części nie było w ogóle. To była taka, wiesz, hałda.
No.
Potąd. I gdzieś, no to w ogóle nie istniała ta część, nie? To było tak, mówię ci, dotąd gdzieś, dotąd była ziemia, tak.
Mam nadzieję, że to będziecie widzieć, także... No jakieś 2 metry ziemi było w porównaniu do tego, co tutaj teraz jest, nie?
Tak, tak, tak.
A tam nawet i 3 metry.
Bo tu było więcej, bo to...
Zakaz prowadzenia prac ziemi w jaskini.
No i teraz tak,
Aha, bo to są...
jak tutaj weszliśmy wtedy, znaczy ja tu byłem pierwszy, z tych takich osób, które jakby poszukiwały czegoś, nie? To tutaj zostały znalezione fragmenty monety na początku, jako pierwsze znaleziska, ale to już u mnie musicie na kanale zobaczyć.
Ja, to znaleziska z tej jaskini to na kanale u Sapera. Underground Passion, może będzie, nawet będzie to pewnie wcześniej.
Patrz, i teraz najfajniejsza sprawa, to będzie widać.
Patrz, po ścianach są białe ściany, nie? I potem był czas taki, wiesz, od teraz do tyłu, nie?
No.
I widzisz, nawet są takie ciemne zaciemnienia.
No są.
Widać ewidentnie, że była inna warstwa ziemi, taka ciemniejsza, nie?
No widać.
No. Ciemne ziemie, to co było u góry, żyzne takie gleby w cudzysłowie, były w tych warstwach właśnie były te rzeczy z okresu rzymskiego, były takie nieco wcześniejsze. A potem już dochodziło się do takiej jasnej warstwy, jak tutaj jest, takie piachy, już końcówki z lodowaceń, gdzie praktycznie, wiesz, nic nie było, nie?
A to co to?
No i archeolodzy teraz uznali to jako tą warstwę, w której już nic nie ma, nie ma śladów człowieka.
Ludzkich, no.
I zaczęli się przekopy, już druga ekipa archeologów wpadła, którzy kopali i poszukiwali pradawnych, takich wiesz, sprzed dziesiątek tysięcy lat wstecz rzeczy.
No rozumiem. Ci paleontolodzy, tak? Dobrze mówię?
I zaczęli kopać w tym taki szyb tutaj. Ten szyb chyba miał 4 albo 5 metrów.
O kurka ładna.
I szkoda, że tego nie widać. Jakbyś tam wszedł i zobaczył, widzisz, tu masz takie jasne warstwy, nie?
No.
Normalnie jak piasek. Widzisz? Są.
No widzę, widzę.
No, tylko. No i na przykład i metr głębiej. Metr głębiej i czarna warstwa, taka ciemna.
I było czarne.
I tam kości niedźwiedzi jaskiniowych. Szukali narzędzi takich, wiesz, tych ludzi. I potem znowu na przykład metr takiego rumoszu, takiego jakby takiej skały popękanej, która, wiesz, jak było sucho, zimno, to się kruszyła, spadała przez tam, wiesz, tysiące lat.
No.
I znowu metr pod tym kolejna warstwa z innej epoki, nie? Tam jakieś, wiesz, znowu te takie kawałki tych zwierząt. Jak tu z kolegą byliśmy, to tam jeden z takich pierwszych znalezisk mocnych mieliśmy. Ten przedmiot złoty rzymski. To on był tam na tej wysokości, jak ta jama tam jest, nie? Te 4 metry wyżej.
Ło.
To tam była ziemia i to było tam w środku włożone. A kolejny element ze złota był na tej wysokości gdzieś tutaj, na dole. To było tak przemieszane też przez jakichś ludzi, którzy tu wcześniej coś mieszali na zasadzie robienia właściwie takich poszukiwań za szpatem tego kryształu. Szpatowcy po prostu jaskinie jurajskie w jakimś stopniu też przegrzebali kiedyś, nie?
Większe od takich głazów, ja?
No. To była cała zawalona takimi głazami.
No.
Myśmy je młotami kuli. To głównie było moje zadanie i kolegów, że codziennie od rana tutaj waliliśmy młotami po tych głazach.
Ale to już na badaniach.
Tak, tak i się... No wcześniej też, nie? O.
Co się stało?
No nie, no to sobie do niego runia się.
Runie za niedługo?
Mhm. Patrz jaki kryształ.
A tam jest jakaś druga. Druga jaskinia. O Boże, to już jak prawdziwy ten.
Nie, to jest jaskinia zasypana i teraz pytanie, czy pod nami czegoś nie ma, tego nikt nie wie, nie?
No. Teraz się czuję jak prawdziwy ten.
No i tutaj szpat wydobywano, nie? Widzisz? Rozkuwano to wszystko. Patrz, to wszystko jest kryształem, nie? Widzisz?
Ale wylatują te <laughs> robaki fajnie.
Patrz.
O, zobaczcie, fajnie, no.
Widzisz?
Czekaj, to nagram to, żebyście widzieli.
To wszystko jest kryształ.
Czekaj.
Te ściany to są kryształy, nie?
I to wydobywano, dlatego, ta?
No patrz, no. I to jest kryształ, nie? To jest kamień. Widzisz, kamienie.
No ta, odbija, a nie przechodzi.
No. Widzisz.
Tutaj fajnie wygląda, no. I po to tu przychodzili wydobywać.
Szpat, no, szpatowcy. No i jak oni to szukali tych jaskiń, to oni bardzo dużo jaskiń tu poniszczyli, porozbijali.
I pomieszali to wszystko.
No część na pewno. O, widzisz, tu masz o takie dziury po szpatowcach jak kuli, widzisz? Po narzędziach.
Ja.
No.
Albo też ktoś mógł... Ale zresztą, no jak to ma 100 lat, to widać, że to jest świeże.
Nie, to raczej, no.
Czego nie było? Tej dziury, do której wchodzisz, nie było?
Nie. To teraz.
Czyli ktoś ją wykopał.
Co? Ale kości tu jest.
Kości?
Mhm.
Pokaż jakieś kości. Widzowie chcą zobaczyć kości, ja też. O, ale tam fajnie jest. O kurka wodna.
No takich zwierzoków, nie?
Zwierzoki.
No i teraz pytanie, czy ta warstwa tutaj, ten nasyp ziemi, w tej drugiej jaskini, gdzie my teraz jesteśmy, czy to jest coś młodszego, czy starszego, no nie wiem. No i tak się jaskinia odkrywa, że wiesz, na siłę się tam wczołgujesz i tam świecisz na przykład latarą i potem widzisz, czy tam się da wejść, czy nie, nie?
No tak, nikogo tam przed tobą nie było.
Czy to jest końcówka, czy to są jakieś pomieszczenia, nie? Ale ewidentnie coś tam jest.
No. I saper chce zbadać.
O kurde, ale śmieć.
Gdzie śmieć?
Tu.
Co za śmieć?
Widzisz go? Jaki pająk wielki?
Nie.
No.
A tu! <laughs> Jest!
Weź mnie nie siedź po nim, bo się zdenerwuje.
<laughs> A ja chcę ujęcie tego pająka.
Ujęcie. Ujęcie wody co możesz zrobić. No i nie wiadomo co tam jest. Czy wiesz, coś tam puściło, czy nie.
Czyli tu była jakaś jama tego.
Znaczy na pewno jesteśmy na jakimś zawalisku jaskini.
O, kolejna kość. Jaka fajna.
No. Idziemy. Już mi się tu odechciało siedzieć. Za dużo.
Ja idę pająkom zrobić zdjęcia. Wyłaź, saper. Łap.
Idź stąd. Odejdź stąd!
Bo saper się boi pająków. Ja też. I to na pewno bardziej jak on. No i wychodzimy i może saper nam jeszcze pokaże coś ciekawego. Oby. Oby.
Idziemy.
Gdzie idziemy?
Go, go, go.
Gdzie?
Daleko.
Gdzie daleko? Nie ma daleko. Po tych kamieniach?
Na pewno.
Aha. To idziemy. Przed nami chyba jakaś kolejna jaskinia. Saper tam wpadł. Aha.
Jaskinia się otwarła kolejna.
Mówisz, że to jest niedawno?
No widzisz, świeżo urwane.
Świeżo urwane. No to właź, chłopie.
No byłem tam, jest to świeża jaskinia.
Czekają na odkrycia. Gdzie byłeś tam?
Tutaj. Ostatnio tu wchodziłem.
I co?
No się jaskinia otwarła, nie idzie dalej wejść, trzeba było odkopać.
To idziemy po łopaty, kilofy. O. <laughs> Ała. Fajnie. Wchodzimy? Kolejna. Ty to uwielbiasz. Co się tak patrzysz i myślisz? Szukasz latarki? <laughs> Będziesz tam właził? No, nie chcę na niego włazić, ale jak tak lubi zjeżdżać? <laughs> Zjazd jak na tym. <laughs>
No, tu też jest wykutych ścian bardzo dużo.
Saper mnie prowadzi jeszcze w jedno miejsce. Jesteśmy teraz na grodzisku z IX wieku, tak?
Tak. Wczesnośredniowieczne grodzisko w Kostkowicach. Zaraz wam pokażę na lidarze, jak wygląda.
O, a teraz wchodziliśmy tutaj tą drogą i to są te sławne jakieś zasieki na rowerzystów, czy tam na kogoś tam, nie?
Zasieki. Ale ktoś zrobił niezły numer, bo to nieźle ktoś to może krzywdę zrobić.
No jeszcze przed tym dołem tutaj, nie?
No, widzisz, tu masz taką dolinę, nie? Widzisz?
No.
I patrz, tu masz takie pasmo wielkich gór, tu, w tym miejscu, widzisz?
No, jest.
No, to są skały kroczyckie. Jak teraz, no my jesteśmy na tej ostatniej. Patrz, przybliżamy, przybliżamy. I masz grodzisko, na którym wchodzimy.
O, zrobiło się ten.
Widzisz? Jak na przykład masz tylko mapę, to jest las, nie?
No.
Nic nie widać, a jak dasz cieniowanie, to widać to grodzisko z tymi wałami.
No wielkie było chyba, co?
No potężne. No i tu, bo one tu było w dolinie.
A tu jakiś most był tam, czy co?
No kolej tu leci.
Aha.
A tu jest, wiesz, tu źródła były. Znaczy no źródła były gdzieś dalej i tu w tych dolinach płynęła rzeka. I nad tą rzeką była osada. Nie wiadomo, gdzie jest cmentarzysko, w każdym bądź razie jest tutaj widoczne.
No ładnie to widać.
Tak. Bynajmniej jeszcze nie odnaleziono cmentarzyska.
Żaresz podjadasz.
Dzika róża, witamina C.
I to się je normalnie?
No te skorupki.
Same skorupki?
Mhm.
Miąższ nie.
Znaczy, bo ona przemrożona jest najlepsza, tylko te akurat nie wiem, to jest na górce, więc nie ma takiego mrozu. Ci pokażę.
Ale czekaj, no pokaż, jak się to je.
No jeszcze te same skorupki, widzisz?
Pendolino jedzie wśród skał. Jedzie, jedzie, pomyka. Jest pendo. A zamki gdzie ty widzisz? Tam jest jeden, tam jest drugi.
Trzeba zapytać Railmana, jaką prędkością Pendolino się tu przesuwa.
Tutaj nie wiem. Ale było w jednym rok, półtorej roku temu było gadane o tym.
No.
Berek!
Beret!
Berek! <laughs>
Bo za kwasu dostaniesz.
Berek! A na sam koniec trafiliśmy do Jura z Burgera na hamburgera. Ja mam coś takiego, saper już ugryzł, ale u niego to dopiero smacznie wygląda. Ale pokazałem wam te jaskinie z saperem. Saper wam jeszcze pokaże, co on w nich znalazł, ale to na to zapraszam na Underground Passion. Nie wiem jeszcze, jak się ten odcinek będzie nazywał, bo saper jeszcze go nie zmontował. Ale pokazaliśmy wam to też, bo saper być może w niedalekiej przyszłości nawiąże współpracę z archeologami i będziemy mieli możliwość poszukiwania w tych terenach na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej po tych kurka skałkach i tam mogą się kryć zarąbiste jakieś rzeczy, także w zasadzie tyle chciałem wam powiedzieć. Z mojej strony to wszystko. Jak się podobało, to zostawić tam pierdoły. Jakbyście chcieli jakieś wykrywacze, zniżki na wykrywacze, śmiało zapraszam na ZnalezioneWwodzie@interia.pl. Przepraszam, tam pisać po kody, a na stronę www.odyńce.pl po te detektory zapraszam. Z mojej strony wszystko. Trzymajcie się. Cześć!